I've been around the world in the pouring rain.
Cześć, tu Korniszon.
Siemanko wszystkim. <laughs> E, Dobra.
Ty zaczynaj.
Dobra, siemanko wszystkim, to ja SnupyPL, ze mną jest KorniszonekTV. Jak widzicie, mam skina i nie mam premium.
No cześć. Ja też nie mam premium, w czym problem?
No, ona też ma skina i widzi mnie tak samo. Wiecie, no. Gramy na serwerze Skyland, oczywiście I P będzie w opisie. O, mam...
Eee, moi drodzy widzowie, zastanowiłem się i mój kanał nie będzie dotyczył tylko e, figurek Littlest Pet Shop. Będę też nagrywała z na przykład Minecrafta. Chcę wam tyle powiedzieć.
Dokładnie, YouTube jest ze wszystkiego.
Tak, to ogólnie jest Skyblock. Yy, no i no. <laughs> No i nic.
Mi się podoba ten serwer, a tobie?
Fajny jest.
No to można I P podać w opisie, polecam.
No, tylko że potem będzie cały pełny. No, będą nas szukać.
Tak.
<laughs> Nie, nie, bo ja mam czterdzieści ileś tam widzów, nawet nie wiem, czekajcie.
Tak. A tu jestem chory, kurde.
A myślisz, że ja nie jestem chora?
Będzie sporo montowania.
Ja tylko intro dam. I może muzykę. <clears throat> E, mam czterdzieści subskrypcji i e, ostatni filmik, który dodałam, to jest dziwne jeden ciasto.
No bo tutaj jest Lol.
Oglądałeś?
Nie. Zadaj pytania, ale ten kurde.
Nie, nie, nie mam czasu kiedy nagrać. Akurat jestem chora, to teraz będę miała czas. E, dobra. Wiesz co? Ten fraps jest już akurat dobry.
No.
E, jak widzicie, to ja spadam. E, tak.
Ale fajnie cię było widać. Było.
E, mm, dobra.
A tu kopę cobblestone'a.
Chyba wyspadam, tak? No, wyspadam.
No.
<laughs>
Co tu set home ustawię?
Dobry pomysł.
Nie, nie ma dostępu.
Jak to nie? Lol.
A to jest wiadomo.
<laughs>
Ej. O.
Ty będziesz zanudzać widzów.
E, dam rudę diaks za dwa diaks.
Ej, daj trochę, rozbuduję wyspę. <laughs> Ile masz? czterdzieści jeden. Ogólnie tutaj będzie miejsce chyba na te, na drzewka. Czy nie?
No.
Tylko dirt w skrzyni. E.
Korni, potem się tutaj rozkopię może, albo nie wiem. Chyba lepiej nie.
Okej. Mi tam wszystko jedno, wiesz.
Masz kostkę mączną?
Nie mam.
Rozwal drzewo.
<laughs> No nie, to takie drzewo, Boziu.
Ej, to dobrze, bo mamy więcej drewna.
Człowieku, ile ja to będę rozwalała.
To zrób se tego.
Jezus.
Siekierę ci zrobię.
E, nie drewnianą, szkoda drewna.
Dobra.
Kamienną. Jak nie będziesz miał kamienia, to ci dam. Ogólnie tu we dwójkę jesteśmy chorzy, więc...
A.
Lipnie. Gdzie to jest? To jest. Ui.
Ale szczęście, że się takie drzewo co wzięło.
No, <laughs> ja nie lubię takich.
Dużo drewna. Ogólnie chyba błąd w skinie zrobiłem.
Jaki?
A, dobra, potem się poprawi.
Mm, okej. Okay. Wiesz co? Mamy już dużo drewna.
Ile?
E, szesnaście. Pierdziele.
Ty, czekaj, skąd ty masz tą sadzonkę? W skrzyni była?
No?
Aha, spoko. Jeszcze zaraz sobie posadzimy te, no, drzewo, wiesz. To, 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 to zimowe.
Tam spadają te, e, drewno tam spada.
Teraz spróbować trzy drewna. Ile mi się skończył?
No to zrób.
Teraz. Dobra.
Nowe. Wiesz co, tutaj ogólnie wszędzie to to spada. Mam już dwadzieścia cztery drewna.
O, to sporo.
Sadzonkę.
A w tym ja mam trzy. Czekaj, ja się kilnę. No, mam mało jedzenia, a tu nie ma. A po co skakać w lawie, się utopę. Tak ogólnie... Ło, mam szmaragd! Ło, mam żelazny hełm i szmaragd. Na spawnie ktoś wyrzucał.
Fuck. E.
Ale jajca.
Ej, nie pilnujemy czasu.
Co? A co mnie to obchodzi? Ja chyba nie mam limitu.
Hej, ej, ja nie mam limitu, naprawdę. Dobra, drzewko. <laughs> A ja tego nie będę ścinać.
Czekaj, czekaj. Yy.
Wiesz co, mam już y, trzydzieści trzy drewna, dużo.
Czekaj, pójdę.
Ty se pościnasz. Ja koblak pokopię. Wiem, nudne.
Patrz, co ja mam.
Wiesz co? O, fajnie. Zostaw to lepiej.
No.
Yy, ja teraz zrobię cięcie, bo będę kobla kopać. To yy, ogólnie może to będzie koniec yy, pierwszego, pierwszego odcinka.
Co ja też?
Spodziewajcie się jeszcze innych.
No.
To
Nara.
cześć!